Hej, witajcie, tu Olixa 2006, wasza ulubiona. Trochę tu napadało śniegu, jesteśmy w nowej karczmie. To jest nasz samochód oczywiście. Jedziemy.
Kto to wszystko nie?
Nie lubię, jest trochę zimno, ale nie lubię rękawiczek takich wełnianych, bo ja tylko takie mam, więc nie mam żadnych. A wy napiszcie w komentarzach, czy też nie lubicie wełnianych rękawiczek nosić, bo mi się zaczepiają o pazurki. Więc zobaczę, czy tam są konie, bo czasami tam chodzą konie sobie. Ale niestety dzisiaj nie ma. Dzisiaj jest za zimno na koniki. Szkoda. Tam zawsze chodzą. Ale może dzisiaj jakąś sarnę zobaczymy. Uff, jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. No. Dobra. To może przejdźmy dalej. Zaraz do was wrócę. I będą też inne filmiki. Jesteśmy już na mojej działce. Ktoś tu się próbował włamać po nasze choinki. Pewnie na święta będzie dużo złodziei po choinki chodzić do nas, żeby nam je ukraść.
Nie no. Nie no.
No bo przecież na święta właśnie się kupuje choinki.
Nie. Ale nie na twojej działce.
I głupia jesteś. Ja teraz nagrywam na swojej działce, bo nie jest czyjaś inna.
Patrzy.
Przepraszam, ale Wiktoria jest wkurzająca. Głupia. Nie słuchajcie jej. A! Przepraszam. <laughs> Ale... A! Ona... Proszę bardzo. I co? Uciekaj, staruchu. <laughs> Jezu, jaka z niej łamaga. Nie mogę się utrzymać. Dobra, idziemy od tej łamagi. O nie. Śnieżna ścieżka. Tralala, ojojoj. Ja wiem, gdzie się przed nią ukryć. I to zaraz zrobimy. A! Idziemy tam, gdzie Wiki się boi. Czyli tutaj. <laughs> Oczywiście, bo zawsze ją straszę, że samochody ją przejadą. Więc ona dalej nie podejdzie. Więc możemy być spokojni. O, zimno. Nice art.
Tam są nasze choinki. Ładnie, co nie? Widoki jesieni. Huh. Więc może już zeskoczymy stąd. Dobra. Popatrzcie. Wszystkie nam chcą zabrać i sprzedać sobie i pieniądze wziąć na piwko. Więc popatrzcie, jakie ładne. Ścinają ciągle nam, więc tym razem, znaczy w tamtą zimę też tak zrobiliśmy, że te u góry, te to podcinaliśmy, a nikt nie będzie chciał takiej choinki z podcinanym u góry. O, hej ogórku. I teraz już mnie to nie możesz złapać, więc fajnie. Dobra. Zaraz pójdziemy do sklepu i jak wrócimy, to dam wam znać.
Ja wezmę sobie dla małych.
Dla małych. Są szoki. Szoki są.
Co?
O, są szoki. Takie popatrz. Mogę?
Ale one są małe. Mamo, mogę?
Tak.
Ale ty też.
Czy ja mogę?
Do mojego koszyka.
Nie, ja nie biorę do swojego koszyka.
Mogę sobie zdjąć rękawiczki?
Nigdy nie byłam w kawę.
No to jest ten sam sklep, co był jakiś czas temu w
A, dobra.
Ładnie to mandarynki.
Nie dotykaj.
Są jakieś olejki. No.
To tylko patrz, takie posypki, co tu były, ale już nie ma takiej czekolady.
Szkoda. A były.
Nie biegaj, nie biegaj w sklepie.
Bo... Nie.
Działka tu.
Nagle cofałam sobie ukrytej kamery.
Trzy opakowania i wystarczy. Ile ta guma kosztuje? Znowu wyjęłaś telefon?
Ta guma jest...
Proszę dać telefon, bo zagubisz.
Dobra, nie, dobra.
Proszę telefon włożyć powrotem.
Co ona chciała?
Dobra, zaraz złożę.
Dlaczego telefon? Dlaczego do mnie? Proszę zamknij telefon.
Hej, dobra. Dobra, hej. Tyle sobie kupiłam rzeczy, że po prostu hello. No i na dzisiaj już chyba kończymy to, bo byłam już we wszystkich sklepach. Tylko jeden pokazałam, bo moja mama nie pozwalała. Jedliśmy taką szyszkę. Jedliśmy też tą gumę zieloną, którą pokazywałam. Jedliśmy taką i taką jedliśmy.
W którą stronę? Do pizzerii.
Jedliśmy taką, no, picie. Piliśmy ze słomką. I jeszcze mam parę rzeczy, to pokażę. Zaraz. Zaraz. Proszę bardzo, orężada. Już z mojego odcinka raz było z orężadą, że próbujemy. No już nic. Tylko orężada jeszcze. I już.
No, więc to sobie tam żuję gumę małą. Naprawdę była kwaśna. Na początku. Tak wypala język kwasotą. Na początku. Ale teraz idziemy coś zjeść. Jakiś żurek czy co. Do jakiego jeszcze sklepu. Więc tego nie muszę już nagrywać, więc pa, pa. To cześć. To pa.
Pa!